Cześć, nazywam się Maciek Sowa, jestem fizjoterapeutą. Dziś opowiem Wam o tym, jak sobie poradzić w przypadku zwężenia szpary stawowej w obrębie stawu biodrowego i zmniejszeniu dolegliwości w tym stawie. Pokażę Wam mobilizację, do której jakby będzie potrzebna nam taśma o twardym naciągu. Taśmę zakotwiczamy sobie gdzieś jakby w obrębie łóżka czy czegokolwiek w domu. Mamy tutaj wykonaną taką pętelkę i taśmę kierujemy głęboko w pachwinę w ten sposób. I żeby zmobilizować ten staw biodrowy, przesuwamy się od tego miejsca przyczepu taśmy. Ustawiamy się w pozycji rozluźniającej i teraz dochodzi do ciągnięcia taśmy w stronę jakby przeciwną od stawu. Więc teraz jak mamy panewkę, mamy główkę, to dochodzi do takiej, można powiedzieć, trakcji. Jest to bardzo fajne ćwiczenie rozciągające, zwiększające objętość w tym stawie i zmniejszające dolegliwości bólowe. Spokojnie możecie wykonywać tego typu mobilizację przez 15 minut. Oczywiście tutaj staramy się, żeby było jak najszerzej, żeby się nam ta taśma nie wrzynała, ale też staramy się o to, żeby był jakby mocny naciąg. I to jest rozwiązanie na ten problem, takie domowe. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam, Maciek Sowa, bądź w dobrej formie.